A w naszym odcinku co? Wywiady o miłości. Będzie u nas pani Katarzyna Mrozik, Katarzyna Subińska
I Kasia Borówka.
i Katarzyna Krężel. Naprawdę chcielibyśmy gościć, bo dzisiaj w ogóle jest pora o rozmowie, w której chodzi o chłopaka i dziewczynę. O tym, co te kobiety przechodziły. To jest naprawdę wielka historia. Proszę oglądać. Zapraszam.
No dobrze, pani Kasia już się szykuje i chyba zaraz przyjdzie. Jest podobno fajna i dobra osoba i dobrze jest traktowana. No ale przekonamy się. Dzień dobry. Ładnie pani dzisiaj wygląda. A to co to?
Mój nowy naszyjnik.
A to nie pasek? Okulary pani ma na złą stronę, pani.
To nowa moda.
A. Proszę pani, ale my tutaj nie przyszliśmy tańczyć. No dobrze. Podobno panią próbował zabić mąż i panią gnębił. Co pani mu takiego zrobiła?
A kto to może wiedzieć, ale ponoć to ja go gnębiłam. No czasami się zdarzało, że nie dałam mu obiadu, bo zapomniałam. No i że kiedyś go może tak niechcący uderzyłam żelazkiem.
A pani w ogóle gotuje obiady?
Przepraszam.
Nie, proszę, proszę mi odpowiedzieć na pytanie. Czy pani gotuje obiady?
Lubię placki.
No nic, to była pani Kasia i jest to bardzo zwariowana osoba. Innego słowa nie da się o niej powiedzieć. Teraz będzie pani Asia. No to chwileczka przerwy, poczekamy na panią Asię.
Jestem świętym Mikołajem. Hihi. Hihi, jestem świętym Mikołajem. Hihi.
Można uwierzyć?
Jestem świętym Mikołajem. Dzisiaj wejdzie do nas niesamowita osoba, która była, no dźgała się nożem, nożyczkami, bo zerwał z nią chłopak i trafiła przez to do szpitala. Zapraszamy do studia panią Asię.
Dzień dobry, pani Asiu.
Co to?
To jest specjalna kamera, która nagrywa
Co tam jest?
taki stwór w słuchawkach i w okularach.
A to? A pani była kiedyś u mojego kolegi. Może panią by tak ubrał pięknie jak mnie. Pani to chyba może się tak ubrać jak ja. A to idzie na żywo?
Nie.
Pani mnie chce czym walnąć? Ta pani to nie moja wnuczka. No dobrze, czy jakie pani daje mi pytanie?
Chyba pani Asia dzisiaj nie może wystąpić, bo ma zawroty głowy.
Ja mogę! Mogę!
Dziękuję, do widzenia.
Tak, tak, mogę! Dzień dobry. Witam ponownie. Teraz będzie pani Kasia.
Dzisiaj w kabarecie horrorek, bo nie zapiął mi się rozporek. No, a czy miałam gadać? A przepraszam, ja w ogóle zdejmę czapkę. No, proszę mówić.
No może pani ściągnie tą czapkę?
No to chyba moja sprawa, co się ubieram, prawda? Proszę zadawać pytania.
Podobno pani była gnębiona przez męża, który jest porządnym człowiekiem.
A, to Trynkiewicz tam. Pewka. Przecież on... Pani chyba wie, co robił. Mariusz Trynkiewicz to mój mąż. Jestem Aneta Trynkiewicz. Lol. Lol.
Ochrona!
A co?
Ochrona!
To mój mąż jest Trynkiewiczem.
Ochrona! Zabrać ją!
<laughs>
Dobrze, to może tą panię zaraz walniemy mockiem. Pani nie słyszała. O, piękne policzki pani ma. Pomóżcie mi. Uciekajmy wszyscy razem ze mną. Proszę, uratujcie mnie.
A dzień dobry, pani ochrono.
Dzwońcie, dzwońcie po policję, dzwońcie!
A, nie zabierać mnie!
O Boże, jak ja dziękuję. No dobrze, teraz będzie następna pani Kasia. Dzisiaj to Kasiowińsko jest masakra. No dobrze, to poczekajmy na panią Kasię.
Aha, i takie jeszcze malutkie, wcześniejsze ogłoszenie. Bo niby są trzy Kasie, tak? Znaczy trzy...
Można by się w toalecie?
Przepraszam, nasz hydraulik pytał się, czy byłyśmy w toalecie, bo się coś zepsuło. Więc tak, doszło takie coś, że są trzy Kasie i jest jedna pani ta, Joanna Asia. Ale no niestety się okazało, że jest jedna pani Aneta zamiast jednej pani Kasi. Pani Aneta Trynkiewicz to była, ale to nieważne. Teraz u nas będzie pani Kasia. Zapraszamy.
Idę. Co pani poczeka? Ale to lato takie ciepłe.
Dobrze, mieliśmy porozmawiać o czymś zupełnie innym. Jak się pani czuła po zerwaniu ze swoim chłopakiem?
Ale ja mam chrostę.
Jak się pani czuła po zerwaniu z chłopakiem?
A, patrzcie pani, ja mam tu jeszcze dziurę. A ja się waliłam łoczkiem, a ja kogoś próbowałam zaćpać, a to już inna bajka. Ja go tak nienawidziłam. Wiesz, że ja pani tylko leciałam na kasę, nie?
To była pani Katarzyna.
<gasps> Katarzyna! Po co pani chciała mi oderwać chrostę? Pójdę po ochronę.
Dziękuję. Tu w studiu była Foreverka. Naprawdę dziękuję za uwagę.
No i grała ja.
Okej, więc to na dzisiaj już wszystko. To była Foreverka i
I forever.
pa, pa.